Spotkania z Tarotem. Dzień dobry, witajcie moi drogie wodniki. Zapraszam Was, kochani, do czytania dla Was na rok 2024. Jakie energie będą Wam towarzyszyły w nadchodzącym roku kalendarzowym? Jak się macie? Kilka, może wydaje mi się, przyjemnych informacji dla Was na ten nadchodzący czas. Nie będę się tutaj wielce rozwijała nad tym tarotem, nad tym horoskopem, tylko powiem, że to jest bardzo fajny czas dla Was i powinniście się cieszyć, bardzo optymistycznie się nastawić do tego roku, bo tutaj właściwie to, od czego bym chciała zacząć, to jest to, że wszystko co najgorsze już za Wami. Że właśnie to, co symbolizuje karta śmierci na 12 domu, może tak zupełnie nietypowo zaczęłam właśnie kompletnie od końca. Może i to będzie znaczyło, że ten rok będzie dla Was kompletnie inny niż wcześniejsze Wasze lata. Bo 12 dom, który pokazuje to, co od nas odchodzi, ale też to, czego się możemy trochę bać, prawda? Ale jednak zostawiamy to. To jest karta śmierci. Śmierć mówi o transformacji, mówi o zmianie, mówi o jakichś miejscach, gdzie nie ma już energii, gdzie nie ma już potencjału. I Wy takie miejsca, czy takie osoby, sytuacje takie może zostawiacie za sobą. Dlatego też mówię, że wszystko co najgorsze już za Wami. Po karcie śmierci bardzo przychodzi szybko od nowa, prawda? Tylko ten sam moment przechodzenia z jednego etapu do drugiego może być trochę trudny, ale właśnie ten rok przeznaczony jest, moi kochani, dla Was na to, żebyście wszelkie ciężkie emocje, ciężkie sprawy zostawili już w przeszłości i się z tym rozstali. Więc tak jak wąż zmienia skórę co jakiś czas, tak i Wy macie pozbyć się wszelkiego balastu w nadchodzącym roku. Jak Wam się podoba ten początek? Myślę, że warto jest posłuchać, co dalej. Może nie wszystko będzie takie idealne, ale ja oczywiście poproszę Was o komentarze, ponieważ generalnie uważam, że to jest bardzo fajny rok dla Was i tylko trzeba wykorzystać okazję, tylko trzeba szansę wykorzystać. No natomiast nie musi być wszystko przychodzić tak łatwo, dlatego że Wasza energia, pierwszy dom, tak jak Wy się pokazujecie, mamy w karcie siły. To jest przezwyciężanie problemów, ale na przykład powrót do zdrowia w taki sposób przezwyciężanie problemów, czyli potrafię sobie poradzić ze wszystkim, co mnie spotyka na mojej drodze, dlatego że mam cierpliwość, mam zrozumienie, mam odwagę Czyli potrafię właściwie, jako ten wodnik, sam ze sobą pracować, również ze swoimi emocjami, czyli nie wpadam w skrajne emocje, tylko je balansuję. Nie poddaję się jakimś niewielkim przeciwnościom losu, tylko staram się je przepracować, poradzić sobie, zwyciężyć w tej rozgrywce, tak można powiedzieć. Zresztą wasza droga rozwoju umysłowego i duchowego, którą pokazuje dom dziewiąty, to jest umiarkowanie. Czyli w umiarkowaniu zmierzamy do tego, żeby połączyć wodę z ogniem, żeby połączyć niemożliwe ze sobą czasami strony, sprawy, aspekty. Wodnikom się to tutaj jak najbardziej w przyszłym roku udaje. Więc w karcie umiarkowania mamy dyplomację, mamy takt, mamy zdolności negocjacyjne, mediacyjne i mamy właśnie możliwość stwarzania pomimo przeciwności i pomimo tej całej różnorodności, która nas otacza, możemy łączyć przeciwieństwa i tworzyć na tej podstawie coś, co jest zupełną nowością, coś, co jest bardzo innowacyjne, odnajdywać w tym nowe rzeczy, nowe wartości. No tak, moi kochani, drugi dom astrologiczny pokazany jest dla Was w karcie Koła Fortuny. I tutaj myślę, że wodniki się ucieszą, dlatego że to jest dom, który mówi o tym, co Ty masz, kochany wodniku, w przyszłym roku, jeżeli chodzi o finanse, o sprawy materialne. I Ty tutaj masz pokazaną na przykład wygraną w totolotka albo w jakiejś loterii. Chodzi o to tylko, żeby stwarzać szanse i wykorzystywać szanse, żeby odnajdywać, szukać. Koło fortuny pokazuje raz na wozie, raz pod wozem, więc jeżeli ktoś ostatnio miał trudniejszy czas albo szuka zmiany, to ją na pewno znajdzie. Koło fortuny pokazuje, że Wasze finanse mogą być związane ze zmianami albo być w fazie zmian w przyszłym roku. Koło mówi też o dużych wyjazdach, o częstych wyjazdach, ale też o dużej szybkości, o zmienności. A jeżeli patrzymy na tle finansowym, no to są takie niespodziewane wygrane po prostu. Niespodziewane dary losu w kwestiach finansowych. Coś, czego tak naprawdę nie możemy przewidzieć, a dostaniemy. Więc tu jest to pokazane jakby troszeczkę, przynajmniej dla części wodników, sprawiedliwość była bardziej po waszej stronie, jeżeli chodzi o finanse.
Okazję do zarobienia pieniędzy, do szybkiego zarobienia pieniędzy. Okazję. Bardzo dobra karta na finanse, bo to jest ten los, ten traf, ta możliwość, która spełni Twoje marzenia na przykład, prawda? No wiadomo, że pewnie nie dla wszystkich, ale jednak to koło tutaj jest, więc proponuję się nastawić na to, że pieniądze mogą przylecieć dosłownie do wodników, jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Moi kochani, tak, również dalej, Wasze relacje z Waszym otoczeniem, Wasz sposób komunikacji. Tu jest pokazana karta cesarzowej w trzecim domu, więc my widzimy, że bardzo dobre relacje może pokazywać ta karta na przykład z rodzeństwem i z otoczeniem, a jednocześnie cesarzowa mówi o tym, że rozsądek, praktyka kieruje naszą komunikacją, prawda? Opieka. Cesarzowa to jest taka energia, kiedy wszystko jest powiedziane, bo tu mamy trzeci dom, w odpowiednim czasie, o odpowiedniej porze i w odpowiedni sposób. Więc dlatego nic dziwnego, że wodniki w przyszłym roku bardzo dobrze będą się dogadywały ze wszystkimi ludźmi w ich otoczeniu. Moi kochani, z ciekawszych rzeczy, co Wam tutaj powiedzieć? Jeżeli chodzi o romanse, piąty dom, Wasze miłości, Waszą twórczość, mamy tu pokazane zmartwychwstanie. Więc piąty dom mówi o relacjach nieoficjalnych. Mamy tutaj pokazaną kartę, która mówi o tym, że jakaś relacja z przeszłości może do Was wracać. To będzie dla jednej osoby. Dla drugiej osoby karta zmartwychwstania pokazuje, że jeżeli chodzi o strefę, sferę emocjonalną, uczuciową, Wasza energia robi taki zdecydowany zwrot i się podnosi. To tak jakby ktoś wyszedł z czasu uśpienia. Tak jakby ktoś wcześniej umarł, a teraz się urodził, prawda? Sąd, czyli zmartwychwstanie właśnie. Sąd ostateczny. Przychodzi czas ostatecznego już terminu na to, żeby nabrać sił, żeby wrócić do życia, żeby mi się więcej wszystkiego chciało, żeby miał bardziej pozytywne nastawienie do wszystkiego, do świata, do ludzi.
A przede wszystkim w tej karcie wracają możliwości, które kiedyś miałem, nie wykorzystałem lub utraciłem, lub utraciłam, takie rzeczy, ale teraz znowu mam okazję do tego, żeby się wykazać i żeby skorzystać. Więc można jak najbardziej ożywić swoje życie emocjonalno-uczuciowe i być z niego bardzo zadowolonym. Jeżeli chodzi o Waszą pracę, życie codzienne, to jest to pokazane, jakbyście mieli jakieś kontakty zagraniczne, albo zmieniali miejsce pobytu, albo pracowali w ogóle w świecie gdzieś za granicą. Karta świata pokazuje, że nadchodzi również jakiś czas podsumowania, zamknięcia być może jakiegoś etapu waszego życia codziennego. Czyli w karcie świata widzimy, że zaczynamy się zastanawiać nad tym, gdzie jest moje miejsce i co ja tutaj robię i czego chcę dla siebie na przyszłość. To jest karta właściwie dużego sukcesu. To jest karta, kiedy nasze życie codzienne może przejść na zupełnie inny poziom. I chodzi tutaj o jakość, prawda? Bo to nie znaczy, że my zamieszkamy gdzieś na Księżycu, tylko to znaczy, że nawet będąc w tych samych okolicznościach, jesteśmy bogaci o wszystkie doświadczenia, które do tej pory zebraliśmy i te doświadczenia pozwalają nam tak kierować naszym działaniem, żeby ze wszystkiego wyciągać jak najwięcej sukcesu, jak najwięcej przyjemności i możliwości. Natomiast jeżeli chodzi o wodnika, sprawy związane z długoletnimi partnerstwami, z długoletnimi relacjami, te relacje mogą dotyczyć i spraw osobistych, związane być ze sprawami osobistymi, mogą być związane z zawodowymi. To już tutaj mniejsze ma znaczenie. Chodzi o to, w siódmym domu, z kim wchodzimy w długoterminowe relacje. To tu jest pokazany wisielec, czyli czas oczekiwania, czas zastoju, czas przyglądania się wszystkiemu z innej perspektywy. Długotrwałe relacje, długotrwałe związki partnerskie, spółki, przyjaźnie również. Wszystko, co trwa latami, czy trwało latami u wodnika, teraz może być zawieszone, przesunięte na później. Jakoś inaczej będziemy na to patrzeć. Z innej perspektywy będziecie się, kochani, temu przyglądać, inaczej to będziecie widzieć niż dotychczas.
Widać, że Wy jesteście w przyszłym roku w fazie przemiany. Widać, że Wasze życie zaczyna się od początku. Macie tutaj pokazaną kartę głupca, czyli nowości, a także marzenia, nowe idee. I to takie rzeczy, w których nie możemy za bardzo skorzystać z naszego doświadczenia. To jest związane z Waszą przemianą, tak? Bo nie chcę, żebyście sobie tutaj mylili. Tutaj jest pokazana przemiana wewnętrzna, duchowa, doświadczenia głębokie psychiczne, które wpływają na nas, a na które właściwie my nie możemy z tym nic robić za bardzo. Te nowe rzeczy to mogą być nowe miejsca dla Was, mogą być nowe osoby, mogą być początki, nowe okoliczności, a mogą być też dzieci. I cóż, moi drodzy, Wasi przyjaciele, Wasze otoczenie, Wasze zainteresowania, super jest to pokazane. Karta Słońca przynosi Wam towarzysko, jeżeli chodzi o zainteresowania, hobby, pasje, same sukcesy. I teraz bardzo fajnie jest to pokazane z kartą, która jest umieszczona w 10. domu i mówi o rozwoju Waszej kariery. Więc Wasza kariera związana jest głównie z relacjami. Prawda, że ciekawe? Pokazuje otoczenie, a też może pokazywać, że jeżeli chodzi o rozwój swojej kariery, macie do podjęcia dosyć trudną decyzję. Że tutaj karta kochanków wskazuje na to, że wodniki w przyszłym roku chciałyby, żeby może ktoś inny zadecydował o tym, jak się potoczy wasza kariera. <laughs> Dlaczego? Dlatego, że niezdecydowanie tutaj takie zapanowuje i wodniki właściwie nie wiedzą, co zrobić w tej sytuacji. Jak dalej, w którą stronę dalej iść, jeżeli chodzi o rozwój kariery zawodowej. Mają bardzo dużo wątpliwości. Ale ta karta jednak będzie prawdopodobnie zmuszała Was do tego, żeby podjąć jakieś decyzje, dlatego, że jeżeli się decyzji nie podejmie w odpowiednim czasie, a ten czas, przyszły rok, jest tym czasem odpowiednim właśnie, to ktoś inny za nas te decyzje podejmie i to nie będzie raczej dla nas lepiej, tylko nie lepiej. <laughs> Tak. Moi kochani, macie piękny rok przed sobą. Jeżeli chodzi o rodzinę, jeszcze nie powiedziałam, dom i rodzina. Macie bardzo dużo zmian pokazanych. Tak jakby coś bardzo szybko się miało realizować u Was. Tak jakbyście brali sprawy w swoje ręce, jeżeli chodzi o sprawy rodzinne, czy związane z domem, jako domem, czyli rodziną właśnie, lub też jeżeli chodzi o rzeczy, które są związane ze stricte domem materialnym, budynkiem i tak dalej. To tutaj karta Rydwanu pokazuje bardzo dużo zmian, przyspieszenie, to, że wodniki biorą sprawy w swoje ręce, że mają nowe cele, że są zdeterminowane na realizację tych celów i że udaje im się tak spiąć wszystko, żeby te cele postawione sobie nowe osiągnąć. Bo w karcie Rydwanu jest skuteczność pokazana i właśnie wodniki są w roli tego woźnicy, który skutecznie powozi zaprzęgiem, który go ma dowieść do tego wymarzonego, postawionego sobie celu do realizacji. Więc, kochani, zapraszam Was oczywiście do czytań indywidualnych. Natomiast powiem jeszcze, co macie w tle pokazaną. Kapłankę. Kapłanka. Łączymy w przyszłym roku, moi drodzy, wiedzę z intuicją. Łączymy to, co jest podświadome, z tym, co wiemy i rozumiemy. To taka wskazówka na koniec. Życzę Wam cudownego 2024 roku. Dziękuję Wam za cały rok spędzony ze mną, albo chociaż część. Zależy pewnie jak u kogo. I moc miłości Wam przesyłam. Dziękuję za oglądanie. Do następnego razu.